Przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca. Przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca, abym się stał podobny do Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, który z Ojcem i z Tobą żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca. Przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Moi drodzy, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzięki składajmy Bogu Ojcu, który z miłością kieruje losami swojego ludu. Radosnym sercem wołajmy do Niego. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Ojcze nieskończenie dobry, Ty w przedziwny sposób stworzyłeś człowieka i w jeszcze cudowniejszy sposób odnowiłeś jego godność. Wysławiamy Cię za Twoją miłość. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Na początku tego dnia daj naszym sercom gotowość pełnienia Twojej służby, aby nasze myśli i czyny przyniosły Ci chwałę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Oczyść nasze serca z wszelkich złych pragnień, abyśmy starali się zawsze pełnić Twoją wolę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Otwórz nam oczy na potrzeby bliźnich, aby nie byli pozbawieni naszej braterskiej miłości. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Każdy, kto miłuje, narodził się z Boga. Bo miłość jest z Boga. Bo miłość jest z Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Chcę wszystko na Twoją chwałę czynić, wszystko z miłości ku Tobie, Boże mój i Ojcze. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Niech wszystkie błogosławieństwa i marzenia w Twoim życiu odrodzą się dzisiaj. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Działaj z mocą w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Działaj z mocą w nas. Duchu Święty, przyjdź. Niech Twój Święty Duch dziś przeniknie mnie i niech zawsze już gości w duszy mej i niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie. Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź.
Działaj z mocą w nas, Duchu Święty, przyjdź i zostań w naszych sercach. Módl się z nami, Duchu Święty, módl się z nami, módl się z nami, Duchu Święty.